Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, 10 lutego w sobotę. A dzisiaj usłyszymy nowy rozdział Ewangelii według Świętego Marka. Będzie to 8 rozdział, a wersety od 1 do 10. Posłuchajmy. W tym czasie zgromadził się znów wielki tłum i nie mieli nic do jedzenia. Jeszua wezwał swych talmidim i powiedział im: Żal mi tych ludzi, bo są ze mną od 3 dni, a teraz nie mają co jeść. Jeśli odeślę ich do domu o głodzie, zasłabną po drodze, niektórzy przybyli z bardzo daleka. Talmidim powiedzieli mu: Jak na takim pustkowiu znaleźć wystarczająco dużo chleba, aby nakarmić tych ludzi? Ile macie chlebów? Zapytał ich. Odrzekli: 7. Polecił wtedy tłumowi rozsiąść się na ziemi, wziął 7 chlebów, uczynił brachę, połamał chleby i dał je swym talmidim, aby częstowali ludzi. Mieli też parę ryb. Czyniąc nad nimi brachę, również polecił, aby je rozdano. Ludzie najedli się do syta, a talmidim pozbierali resztki 7 pełnych koszów. Było tam około 4000. Odprawiwszy ich, Jeszua wsiadł do łodzi ze swymi talmidim i odpłynął w rejony Dalmanuty. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, bardzo dobrze znamy, myślę, że gdzieś wielu z Was od dzieciństwa te obrazy, w których Pan Jezus siedzi, naucza, albo gdy siedzi i apostołowie rozdają chleb, Pan Jezus podaje im ten chleb, oni dalej podają ten chleb, wiele tysięcy ludzi. No, są to nam bliskie obrazy, cudowne rozmnożenie chleba. I oczywiście to czyni Jezusa Bogiem. Nikt z ludzi nie miał i nigdy mieć nie będzie takiej władzy nad chorobami, nad żywiołami, nad właśnie rozmnażaniem chlebów, jedzenia, czyli tak naprawdę wszechmogący. Wszystko może uczynić. I dlatego my zawierzyliśmy takiemu Bogu. Ale ja nie chciałbym dzisiaj skupiać się na tej wszechmocy Bożej, natomiast chciałbym, żebyśmy popatrzyli trochę na ufność ludzi. Ale nie taką ufność, że Pan Jezus mi dał, wziąłem i no i tyle. I dziękuję, Panie Jezu. Zobaczymy się następnym razem, gdy będę czegoś potrzebował.
Na początku nie bez znaczenia jest ta wypowiedź Pana Jezusa, który mówi oczywiście jak zawsze jego serce: żal mi tych ludzi, żal mi tych ludzi. I co? Dlatego, że są ze mną od 3 dni, a teraz nie mają co jeść. My wiemy, że Pan Jezus głosił, nauczał tam właśnie w tym miejscu, w tym momencie, że Pan Jezus mówił o Królestwie Bożym. Wyobraźmy sobie, spróbujmy tak po prostu po ludzku trochę to rozpatrzyć, że gdyby ci ludzie przyszli tylko po to, żeby ich dotknął i uzdrowił, to nie byliby tam 3 dni. Ci ludzie naprawdę zachwycili się Jego słowem. Byli to często ludzie ubodzy. Oni naprawdę zobaczyli, że pośród tych wszystkich ludzi, nauczycieli, których też słuchali może w przeszłości, że ten, który do nich mówi, mówi rozpalając ich serca. Oni go chcieli słuchać. Nie tylko pół godziny, nie tylko kilka minut, ale oni go słuchali cały jeden dzień. W nocy pewnie Pan Jezus nie nauczał, ale potem nastał drugi dzień i oni drugiego dnia też go słuchali. Może jedli to, co tam mieli w zapasie, albo sobie gdzieś tam podeszli do jakichś najbliższych wiosek, ale chcieli go dalej słuchać. Minęła druga noc i nastał trzeci dzień i oni dalej go słuchają. I Bóg, widząc to zasłuchanie, to zawierzenie, zaufanie, wypowiada właśnie to zdanie: żal mi tych ludzi. A potem już wiemy, potem już był cud. Moi kochani, może sobie warto zadać też to pytanie, czy jest w nas taka chęć słuchania Słowa Bożego? Takie czasami pomimo głodu tego fizycznego, czy takiego głodu, że musimy coś zrobić, że musimy gdzieś pójść, że trzeba coś naprawić, że gdzieś muszę być, bo jak mnie tam nie będzie, to to wszystko się zawali. Takie sycenie trochę mojego egoizmu, mojego egocentryzmu też, że beze mnie się świat zawali. Nie, nie zawali się. Ktoś mi powiedział wczoraj, że codziennie w Polsce umiera 1000 ludzi. I nie zawalił się świat, nie zawaliła się Polska. Oczywiście dla wielu rodzin zawaliło się życie, że ktoś umarł, ktoś bliski. Zawaliło się tak po ludzku, emocjonalnie, ale tak fizycznie prąd dalej płynie, dom dalej stoi, pomimo tego, że ktoś umarł w tym domu. Piekarz w tej wiosce czy w mieście dalej piekł o tej samej porze, czy jego pracownicy.
Wszystko dalej się toczy. Więc nie bądźmy tacy naiwni, że my musimy nakarmić właśnie takim bieganiem wszędzie. Musimy nakarmić ten właśnie czasami dopominający się, krzyczący głód właśnie takiego trzymania życia w moich rękach. Nie, czasami trzeba zostać. Zostać bardziej, zostać przy Bogu. 3 dni. Za niedługo, bo już w przyszłym tygodniu będzie Środa Popielcowa, a potem będą rekolekcje wielkopostne. I one zazwyczaj trwają 3 dni. Może to jest właśnie taki czas, w którym już teraz pomyśl, że chcesz bardzo, że bardzo czekasz na ten czas, że może już modlisz się w intencji tego, kto ma przyjechać do twojej parafii. Zazwyczaj już to jest dawno, dawno ustalone, dużo wcześniej, już wiadomo, ksiądz proboszcz czy inni duszpasterze wiedzą, który przyjedzie rekolekcjonista, ale czy jest w tobie ten głód taki, czy podsycasz ten głód takiego czekania na Boże Słowo, na słuchanie Jezusa, czy nieustannie jakby zaspokajamy ten głód tego, że to właśnie ja nie mam czasu i na pewno nie będę miał czasu, kiedy zbliży się choćby ten dzień rekolekcji wielkopostnych. Żal mi tego ludu, Jezus mówi, bo są głodni. Dzisiaj też mówi wielu z nas, żal mi was, żal mi tego świata, żal mi Polski, bo jest głodna. I w tym głodzie zaczyna coraz bardziej podejmować coraz to gorsze decyzje na różnych szczeblach, bo jest zgłodniała. Jak ludzie są głodni, to odzywają się najniższe instynkty. To są nawet w stanie zabić jeden drugiego za kromkę chleba. Słyszeliśmy o tych historiach w obozach koncentracyjnych. Więc Jezus chce zaspokoić ten nasz głód, największy głód, największą potrzebę. To jest właśnie głód duchowy, czy głód egzystencjalny, ten głód na takich właśnie najgłębszych pokładach naszego serca. Ale czy my sobie na to pozwolimy? Czy my odejdziemy od Jezusa, dalej zgłodni, dalej szukający ochłapów po śmietnikach? Czego my szukamy w życiu? Czy my też dopuszczamy, że jesteśmy głodni duchowo i że tylko Jezus może ten głód zaspokoić? Więc kochani, może tak dzisiaj właśnie trochę ta nauka, to rozmyślanie poszło w stronę rekolekcji wielkopostnych.
bo też już trochę o nich myślimy. Za niedługo one się zaczną, mamy wiele serii po Polsce, więc może też warto, żebyśmy pomyśleli już też w tym kierunku. Panie, bardzo chcę przeżyć tegoroczne rekolekcje wielkopostne, nie gdzieś tam w internecie. Oczywiście te nauki też są potrzebne i fajnie, że są, ale sakrament działa zawsze fizycznie, dotykalnie. Nie, że ja sobie włączę jakieś 3 nauki i usiądę w fotelu, w kapciach i ze szklanką ciepłej herbaty. Mogę sobie ewentualnie w ten sposób dołożyć, czy jakby uzupełnić. Ale pamiętajmy, że sakramenty zawsze działają fizycznie, nie wirtualnie, fizycznie. Więc już dzisiaj zapragnijmy rekolekcji wielkopostnych i módlmy się za tego, kto przyjedzie i będzie głosił w Twojej parafii, do Twojego serca właśnie te rekolekcje. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. I bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie ze Słowem. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.